Słuchajcie, moi mili, moi mili, słuchajcie, piąteczek, piątunio, chyba począteczek, piąteczek, chyba dobry począteczek. Słuchajcie, taka mnie dzisiaj przygoda spotkała w moim klopie, jakem klop babcia. Spotkałam kogoś. Obwinęłam papierkiem. No ale sami zobaczcie i posłuchajcie. Na imię mi Guanito, a to początek mojej historii. Mamusia mnie urodziła, ale całe szczęście wody zapomniała spuścić. Tak więc wyczołgałam się na deskę klozetową i leżałam pełna smutku. Aż ktoś zlitował się i obwinął mnie papierkiem toaletowym. Mniam!